Cześć, witajcie w kolejnym filmie na kanale Archiwum Strachu. Ale zanim zaczniemy, standardowo chciałbym Was prosić o zostawienie suba na kanale oraz lajka pod filmem. Jeżeli już to zrobiliście, to wielkie dzięki dla Was za wsparcie, bo z pewnością tym gestem przyczynicie się do rozwoju kanału. Od dziesięcioleci istnieją ludzie, którzy wierzą, że przybysze z obcej planety odwiedzili Ziemię i nawiązali z nami kontakt. Czy może to być prawda? Czy istnieją dowody na to, że kosmici odwiedzili Ziemię? Czy to tylko pozaziemska fantazja? W tym odcinku spróbuję odpowiedzieć na to pytanie. Gdy spoglądamy na nocne niebo i widzimy niezliczone ilości gwiazd, zastanawiamy się, czy jesteśmy sami we wszechświecie. Czy istnieją inne inteligentne cywilizacje, gdzieś tam w odległych galaktykach. Na przełomie ostatnich stu lat odnotowano wiele zgłoszeń obserwacji U F O oraz rzekomych uprowadzeń przez obce istoty. Niezidentyfikowane obiekty latające są jednym z możliwych dowodów, że kosmici odwiedzają naszą planetę i nawiązują kontakt z ludźmi. Od lat czterdziestych dwudziestego wieku odnotowano tysiące obserwacji U F O na wszystkich kontynentach naszej planety, ale do tej pory nie było wiarygodnych dowodów, które mogłyby potwierdzić, że te wszystkie obiekty są pochodzenia pozaziemskiego. Sceptycy twierdzą, że mogą być to zaawansowane technologicznie samoloty, drony czy balony meteorologiczne. Kolejnym typem kontaktu z obcymi są uprowadzenia. Najsłynniejszym jest porwanie Betty i Barneya Hill, które de facto zasługuje na oddzielny odcinek. Pomimo wielu spekulacji, że wszystkie te uprowadzenia i obserwacje to jedynie wynik ludzkiej wyobraźni, nie oznacza to, że kosmici nie istnieją. Według dokonanych do tej pory badań w samej Drodze Mlecznej jest wiele planet o strukturze podobnej do Ziemi, co pozwala nam myśleć, że życie pozaziemskie może naprawdę istnieć. I tu nasuwa się pytanie, dlaczego do tej pory nie ma namacalnych dowodów na istnienie obcej cywilizacji? To zagadnienie jest powszechnie znane jako paradoks Fermiego. Wyraża on sprzeczność pomiędzy wysokimi oszacowaniami prawdopodobieństwa istnienia pozaziemskich cywilizacji i brakiem jakichkolwiek obserwowalnych śladów ich istnienia. Teoretycy spiskowi próbują odpowiedzieć na to pytanie. Są teorie, że Ziemia jest odwiedzana przez obce sondy czy pojazdy bezzałogowe, które monitorują rozwój naszej cywilizacji. Istnieje także hipoteza zoo. Chodzi o to, że kosmici celowo unikają z nami kontaktu, co pozwoliłoby nam rozwijać się w naturalny sposób, bez ingerencji z zewnątrz. Coś w stylu zwierząt w międzygalaktycznym zoo.
Jest także grono wielu osób, którzy twierdzą, że kontakt z obcymi zostanie nawiązany po zdobyciu odpowiedniego poziomu technologii lub po zdaniu jakiegoś międzygalaktycznego testu. Nauka ma prostsze wytłumaczenie tej sytuacji. Wszechświat jest tak wielki, że zbadaliśmy dopiero jego najdrobniejszą część. Dlatego też nie wyklucza się istnienia innej inteligentnej formy życia w niezbadanej otchłani wszechświata. W przeciwnym razie, cytując klasyka, byłoby to straszne marnotrawstwo przestrzeni. Dziękuję wszystkim, którzy dotrwali do końca filmu. Standardowo zachęcam do zostawienia suba na kanale oraz lajka pod filmem. Zapraszam również do odwiedzenia strony na Facebooku Archiwum Strachu. Link jest w opisie. Jeszcze raz wielkie dzięki i do usłyszenia w kolejnym filmie.